W Nogowczycach odbył się jubileuszowy turniej siatkówki plażowej. Była to już 10. edycja turnieju upamiętniająca tragicznie zmarłych mieszkańców tej miejscowości, Tomka i Damiana.
W 2010 roku rozpoczęliśmy, w 2009 roku powstało boisko, w której budowie tak naprawdę pomagali nam zarówno Tomek Hajda, jak i Damian Przerosz, później tragicznie zginęli w wypadku. No i kilkanaście lat organizacji tego turnieju, prawie 700 zawodników z całego świata już zagrało u nas w Małych Nogowczycach.
Dzięki panu Andrzejowi Hajde, który nam pozwolił tutaj dokończyć to boisko, postanowiliśmy upamiętnić ten dzień i ich tym turniejem właśnie.
Nie pamiętam, żeby kiedyś była deszczowa pogoda, zawsze nam sprzyjął słoneczko, no i mam nadzieję, że dzisiaj tu będziemy się bawić przynajmniej do pierwszej w nocy.
Obaj mieszkańcy Nogowczyc zapisali się w pamięci jako świetni sportowcy i wspaniali ludzie.
Tragedia po prostu dla rodzin, nie? No do mnie też, bo to koledzy graliśmy w piłkę razem, no tak.
Oni byli jedyni tacy, no, przodowi, jakby to <laughs> powiedzieć, że zawsze dążyli do tego, żeby jakiś sport był i żeby ta młodzież miała co robić po prostu, bo tutaj nie ma ani świetlicy, no żadnego obiektu takiego. No teraz już mamy, nie? Ale przedtem nie było nic takiego. Będziemy to kontynuować dalej, dopóki mi zdrowie pozwoli i wszystko, no. A myślę, że dociągnę do setki.
W tym roku w siatkówkę na piasku zagrało 16 drużyn z różnych stron regionu.
Grają drużyny zarówno tutaj lokalne z Nogowczyc, z Jaryszowa, jak i ze Śląska, a nawet z innych powiatów.
Jubileuszowy turniej zakończył się wspólnym świętowaniem podczas beach party.